Dzisiaj taki krótki vlog z budowy. Elewację już mamy prawie zakończoną. Pierwsza ściana, druga ściana i trzecia ściana już jest skończona. Na czwartej ścianie już też, też już prawie dobiega końca. Została jeszcze, mamy już szczyt zakończony, także do środy planuję już rozebrać rusztowanie i brać się już po prostu za wykończenie wnętrza, bo do w po, w początek października, czy powiedzmy pierwszy tydzień przyjeżdżają montować mi kuchnię, a mam zrobiony tylko <laughs> sufit. Także no troszeczkę pracy i trochę trzeba będzie się sprężyć. No przez te dwa tygodnie też udało nam się tutaj e, zrobić trochę porządku na działce. Ta wielka góra gliny została po prostu roz, rozplantowana e, i w tym tygodniu przyjeżdżają mi trzydzieści ciężarówek ziemi. Także znowu kopara, znowu jazda i znowu kupę pracy przed nami. Także też będziecie wszystko widzieć. No, z tego wszystkiego to udało mi się ocalić jedno drzewko. Mamy, mamy klona, także to będzie pierwsze, jakby pierwsze drzewo, które zostanie zasadzone przeze mnie na mojej działce. No i co? Trzy rzeczy mężczyzny zostały spełnione. Ożeniłem się, spłodziłem dziecko, zostaje mi tylko zasadzić drzewo. Także już w przyszłym tygo-, w przyszłym roku, może w tym roku jeszcze zostanę pełnoprawnym mężczyzną. <laughs> Także oglądajcie mnie dalej. Na pewno będzie dużo więcej, dużo więcej shortów, dużo więcej filmów z wykończenia wnętrza, bo po prostu to mnie ograniczało rusztowanie, bo no nie chcę nagrywać tego samego, nudzić was tym wszystkim, no bo nie, ja nie jestem, ja nie jestem typem gościa, który chce pokazywać jedno i to samo, bo to już jest po prostu nudne, a też nie będę robił z siebie głąba, że czegoś nie potrafię zrobić. Jeżeli robiłem to od, od cholerę czasu już tak, to już nie będę robił jakichś durnych błędów, że jakieś dziwne rzeczy, nie będę mógł sobie z tym poradzić. To nie jest moja natura, no sorry. Wiem, że to się lepiej ogląda, ale u mnie tego na pewno nie zobaczycie. Nie zobaczycie żadnych durnych, skaczących psów jak na Instagramie, jakichś kurde takich dziwnych rzeczy. Także mam nadzieję, że podoba wam się to, co robię i liczę na, e, liczę na wsparcie was, tak, tak jak dotych, dotych, dotychczas było, dużo dobrych rad dostałem i dużo szybciej mi to wszystko wychodzi, nie? Także dziękuję. No a tutaj jeszcze e, takie, to co już to, co mam w kuchni zrobione. Mam już po prostu tylko sufit zrobiony na raz, tak. To też już tam wrzucałem kilka shortów z tego. No i co, musimy zrobić płytki. Tak, jakieś tam gładzie też porobimy. Będę się też uczył, bo nigdy, nigdy gładzi z wałka nie robiłem. Nie wiem, wszystko w moich rękach i w waszym doświadczeniu, bo na was też będę w tym polegał. Także trzymajcie się ciepło i do następnego.